Witam Was, moi drodzy. Jak widzicie, aura jest zimowa. Pod nogami słyszycie, jak coś skrzeczy? Tak, to są właśnie kości łamanych śnieżynek. Więc moi drodzy, jako jest zima, to chyba pora rozpocząć akcję coroczną, już chyba piąta edycja będzie, kreatywnej paczki. Jeżeli ktoś jeszcze z Was, moi drodzy, nie wie, czym jest akcja kreatywnej paczki, to w wielkim skrócie Wam już mówię, moi drodzy. Co roku w grudniu zrzucamy się, moi drodzy, wszyscy kreatorzy na pewien cel. Cel jest nieznany tak do końca, w sensie nie wiemy, kto będzie osobą nominowaną, aby w tym, aby w tym roku go odwiedził z kreatywną paczką. Zbieramy pewną sumę pieniędzy, ona nie jest jakby określona, w zależności od tego, ile uzbieramy, to wtedy zawsze jedna osoba jest nominowana do dostania, nazwijmy to, głównego prezentu świątecznego. I moi drodzy, w zależności od tego, czy zostaną jakieś pieniądze, czy nie, to wtedy ewentualnie, moi drodzy, robimy śnieżkę se lepiej. <laughs> Robimy dodatkowe, moi drodzy, paczki, pomniejsze. Mam pomysł na główną paczkę w tym roku. Trzeba troszeczkę pieniążka uzbierać. Zobaczymy, moi drodzy, czy nam się to uda. Jeżeli będziecie chcieli, moi drodzy, wziąć udział w kreatywnej paczce, czy wysłać jakiś przedmiot na kreatywną paczkę, to, moi drodzy, w piątki o godzinie dwudziestej trzydzieści na live'ie możecie po prostu rzucić grosza Wiedźminowi i, moi drodzy, zobaczycie kolejną odsłonę, piątą już kreatywnej paczki, gdzie w tym roku pojedziemy. Już byliśmy w różnych miejscach, byliśmy w Zakopanem, byliśmy w Warszawie, raz też byliśmy w Legnicy, to w sensie od tej paczki kreatywnej dla Marka, żeby przywrócić jego hobby. Pamiętacie, on miał kiedyś hobby pająki, tak szybko wam powiem. Później z różnych powodów nie miał pająków. cztery czy pięć lat temu, pięć lat temu zrobiliśmy, moi drodzy, zrzutę, kupiliśmy mu takie wymarzone na tamten czas gatunki pająków i powiem wam, że na dziś dzień chłopak jest tak wkręcony, ma założoną własną już hodowlę, także czuję się troszeczkę takim, e, czujemy się, możemy się czuć jako kreatorzy takim, że daliśmy mu taką iskierkę tego właśnie, żeby, e, żeby wrócił do swojego hobby. W innych latach różne inne paczki robiliśmy, więc moi drodzy, jeżeli ktoś chce dorzucić się do tej e, naszej kreatywnej akcji, kreatywnej paczki, w piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści są live'y, na których może po prostu zrzucić się, przelać jakiś pieniądz. Jeżeli nie może być o takiej godzinie, to, to nie wiem, to niech napisze pod spodem na maila kreatywna paczka, jeżeli chce, ma jakiś inny pomysł na to. Postaramy się, postaramy się jakoś to wszystko ogarnąć. I co wam więcej mogę powiedzieć, moi drodzy? Kto wie, być może właśnie do ciebie w tym roku przyjadę, moi drodzy, z kreatywną paczką. No i co, chyba nie zamulam więcej. Dziękuję wszystkim, moi drodzy, którzy brali już udział w kreatywnych paczkach na przestrzeni lat. Tym, którzy wezmą, wszystkim bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was, moi drodzy, serdecznie i do zobaczenia już niebawem. Cześć i czołem.